Uczą cię, żeby unikać słowa nie od klienta. To jedna z największych bzdur, jakich uczą na szkoleniach sprzedażowych. Tak naprawdę powinieneś poszukiwać słowa nie. I zaraz udowodnię ci dlaczego. Ja nazywam się Piotr Majkusiak, jestem specjalistą od sprzedaży i przez lata przeszkoliłem kilka tysięcy sprzedawców ze swojego autorskiego systemu NeuroCode Sales System. I pamiętam swoje pierwsze miesiące w sprzedaży. Byłem młody, ambitny i przerażała mnie odmowa. Prowadziłem długie, miłe rozmowy z klientami. Wiedziałem, kiedy mają urodziny, kiedy i gdzie lubią jeździć na wakacje. Byłem najsympatyczniejszym handlowcem w firmie. I wiesz co? Te rozmowy prowadziły donikąd. Bo ja świadomie unikałem pytań, które mogłyby doprowadzić do tego, żebym usłyszał nie od klienta. A jeżeli nie usłyszę nie, to znaczy, że cały czas mam szansę na sprzedaż. Prawda? Kompletny fałsz. Marnowałem swój czas, marnowałem czas klienta i byłem sfrustrowany, ponieważ inwestowałem swój czas, energię, pieniądze, a wyniki żadne. I wtedy mi coś kliknęło. Zrozumiałem, że moje tak od klienta nie ma żadnego znaczenia, nawet jeżeli bym je usłyszał, jeżeli po drodze nie wyeliminuję wszystkich nie, które są w jego głowie. Bo te nie są i będą. Ja je po prostu ignorowałem lub tłumiłem tak, żeby ich nie usłyszeć, żeby klient ich nie wypowiedział, bo liczyłem, że jeżeli on ich nie wypowie, to nie będzie ich świadomy. A tak naprawdę to było jak zamiatanie problemu pod dywan, to znaczy ty go zamiatasz, a on się powiększa. I wtedy coś mi kliknęło. Wtedy coś mi się przestawiło w głowie. Nawet powiedziałbym, że zaczęło mi się kręcić w głowie, bo sytuację obróciłem o 180 stopni. Zacząłem aktywnie szukać nie, zamiast go ignorować. I wtedy wszystko się zmieniło. I przejdziemy sobie teraz przez trzy kroki. Krok pierwszy to musisz zrozumieć, dlaczego tak naprawdę boimy się odmowy. I nie, to nie jest twoja wina. To nasza biologia. Twój mózg, a dokładnie ta najstarsza część, którą nazywamy gadzim mózgiem, to jest to bardzo potoczna nazwa, której tak naprawdę nie powinniśmy używać, jest zaprogramowany po to, żeby bać się odrzucenia, ponieważ kiedyś nasi przodkowie żyli w małych plemionach. I tak naprawdę twoje życie zależało od tego, i co inni o tobie myślą, jak myślą o twojej przydatności, jak cię lubią. Bo jeżeli cię nie lubili lub byłeś nieprzydatny w społeczeństwie, w tej swojej małej grupie, to albo schodziłeś na dalszy plan i dostawałeś ostatnie jedzenie, albo po prostu cię wyganiano. I dla tych osób, które żyły setki tysięcy lat temu, odrzucenie oznaczało śmierć. Dosłownie. Czyli wyganiamy cię ze swojego plemienia i albo po drodze trafisz na jakichś innych ludzi, którzy mogą być negatywnie do ciebie nastawieni, albo zeżre cię jakieś zwierzę, na przykład lew.
I teraz, kiedy słyszysz w 2025 roku nie od klienta, twój mózg zachowuje się dokładnie tak samo, jakby był odrzucony przez stado. Brzmi absurdalnie, prawda? Natomiast są takie elementy w naszej głowie, które pomimo tego, że upłynęło wiele, wiele lat, wiele, wiele czasu, nadal są aktywne. Podam Ci taki konkretny przykład. To, co jest zapisane kolorem czerwonym, zapamiętujesz około 20 do 30% lepiej, ponieważ kolor czerwony kojarzy nam się z krwią, z niebezpieczeństwem, a kolor zielony zapamiętujemy od 10 do 20% gorzej, ponieważ kojarzy nam się z trawą, z roślinnością, z bezpieczeństwem. I co teraz osoby, które na studiach pisały notatki kolorem zielonym, żeby nie dało się ich skserować? Ale wracamy. Twój mózg nie wie, że to jest bez sensu. On reaguje automatycznie. Kortyzol w górę, adrenalina wystrzeliwuje, reakcja walki lub ucieczki, biochemiczna reakcja na jedno słowo, które usłyszysz od klienta. I teraz pierwszy element, który powinieneś zrobić, to uświadomić sobie, że to tylko biologia, że twoja niechęć przed usłyszeniem słowa nie to jest twoja normalna reakcja. Drugie, to musisz sobie uświadomić, że to nie jest ocena ciebie jako osoby. To jest produktu lub wartości, którą przedstawiłeś. To nawet nie jest finalna decyzja. To jest krok do jej podjęcia. I kiedy to zrozumiesz, kiedy przywołasz do siebie tą świadomość w trakcie spotkania, zobaczysz, jak dużo mniej zareagujesz. Bo w momencie, kiedy zdajesz sobie sprawę z jakichś emocji, z jakichś odczuć, z jakichś mechanizmów, to one mają na ciebie dużo mniejszy wpływ. Wtedy ten strach, ta automatyczna reakcja traci nad tobą kontrolę, a ty odzyskujesz sprawczość i pełnię mocy. Krok drugi. Skoro znamy już biologię, to czas na przeramowanie. Całe życie uczono nas, że nie to jest porażka. Jeżeli ktoś się nie zgadza na to, co my mówimy do niego lub do czego chcemy go namówić, to oznacza dla nas koniec gry, czyli zostaliśmy wyrzuceni z naszej wspólnoty lub nie będą się z nami bawić. Znowu te nasze prymitywne mechanizmy. Nie zdałeś, nie dałeś rady, nie nadajesz się, koniec, kropka. Ale w sprzedaży nie, to nie jest porażka. Nie, to jest informacja. Bo nie może oznaczać jedną z wielu rzeczy. Nie tak sobie to wyobrażałem, czyli twoje podejście nie trafia do potencjalnego klienta. Nie teraz. Czas nie jest odpowiedni. Nie dla mnie. Problem jest z dopasowaniem produktu do klienta. Nie przy tych warunkach. To jest problem z ofertą. Każde z tych nie to jest informacja dla ciebie. Zobacz, to nie jest koniec, to nie jest nagle, że odcinamy, rozchodzimy się, koniec, kropka. Każde z tych nie, jeżeli odpowiednio je potraktujesz, może być kluczową informacją do ciebie, jak poprowadzić dalej ten proces sprzedażowy. To jest koło ratunkowe, które rzuca do ciebie klient, ponieważ coś wcześniej poszło nie tak i klient za pomocą tego nie, za pomocą tej obiekcji jasno i wprost informuje cię, Czego od ciebie potrzebuję? To jest tak, jakby eliminował ślepe zaułki w jakimś labiryncie po to, żeby prościej cię przez niego przeprowadzić. I najlepsze jest to, że my bardzo często lubimy słyszeć tak, tak, zgadzam się z panem, super, super, bo to buduje nasze ego, bo to powoduje, że ja czuję się lepiej jako człowiek, jako sprzedawca, wierzę w swoje własne możliwości, czuję się, jakbym zaraz miał zarobić $1 000 000, ale to nie buduje sprzedaż. I miałem kiedyś klienta, z którym prowadziłem długi proces zakupowy, taki naprawdę długi przez kilka miesięcy. Przez pierwsze 3 miesiące na każdym spotkaniu ze wszystkim się ze mną zgadzał. Tak, to super, to dla nas idealnie, proszę pana, perfekcyjnie, no ale musimy odłożyć decyzję w czasie. No i ja byłem zachwycony. No tak, jest, jest, mam go już na widelcu, tylko kwestia czasu, kiedy on się zgodzi. I miało spotkanie za spotkaniem, spotkanie za spotkaniem. I zobaczyłem, że te tak, które utrzymuję, do niczego mnie nie doprowadzają. Więc wymusiłem na nim, żeby powiedział mi nie. I powiedziałem mu tak: słuchaj, rozmawiamy tutaj od kwartału. Co by się musiało wydarzyć, żebyś powiedział mi szczerze, dlaczego to nie jest dla was? Bardzo wprost zapytałem. I wtedy usłyszałem prawdę. Słuchaj, nie mamy po prostu budżetu w tym roku. Nie chcieliśmy przerywać tych rozmów, żeby nie stracić oferty, którą od ciebie otrzymaliśmy, bo wiemy, że ceny mogą się podnosić, natomiast nie ma szansy, że w tym roku to dopniemy. Super informacja. Dzięki temu wiedziałem, że już mogę podpisać umowę na przyszły rok, skoro wiedzą, że w przyszłym roku będą budżety, możemy to podpiąć i przyklepać. Natomiast mogłem się dowiedzieć tylko i wyłącznie tego wtedy, kiedy wymusiłem od niego usłyszenie nie. Bo musisz też pamiętać, że ludzie z drugiej strony też niechętnie mówią nie, bo sami wiedzą, jak się czują z tym nie. Więc będą mówić nie wiem, nie teraz, muszę to odłożyć w czasie, muszę się zastanowić, muszę z kimś przedyskutować. Będą obchodzić naokoło tak, żeby nie powiedzieć ci nie, bo sami wiedzą, jakie to jest nieprzyjemne, więc nie chcą tego robić drugiej stronie. A dla ciebie, jako dla sprzedawcy, bardzo ważne jest to, żeby usłyszeć nie. To nie uratowało mi tego deala. Bez tego na pewno by to nie poszło dalej, bo albo ja bym stracił cierpliwość, albo druga strona już by stwierdziła, że to nie ma sensu. Krok trzeci. Dobra, mamy już całą teorię, więc przejdźmy teraz do praktycznego zastosowania, do praktycznego wyciągnięcia tego nie. Większość sprzedawców prowadzi rozmowy tak, jakby chodziła ze znajomymi po plaży. Jest przyjemnie, bezpiecznie, przewidywalnie, miłe dźwięki, miłe otoczenie, ale pod powierzchnią czają się różne morskie potwory, obiekcje, wątpliwości i wszelkiego rodzaju powody, żeby powiedzieć ci nie. I teraz ty, idąc tą plażą, możesz to zignorować, co większość osób robi i nigdy się nie dowiaduje, co tam tak naprawdę było i co tam się skrywało.
Albo te potwory się wycofają, uciekną przed tobą, tak jak klient czasem potrafi uciec, albo ty dasz nura i świadomie dowiesz się, co tam na ciebie czai, żebyś mógł stawić temu czoła. I ja robię to w sposób aktywny i używam do tego pytań. Co musiałoby się stać, żeby pan tego nie kupił? To pytanie rozbija bank, dlatego że po pierwsze nikt o to nie pyta, po drugie klient jest zaskoczony tym pytaniem, ponieważ to nie jest coś, czego mógł się spodziewać i kończy się to tak, że zaczyna mówić ci prawdę. Czyli zaczyna ci mówić swoje prawdziwe obiekcje, które ty później masz szansę rozbić. Pytanie drugie. Jaki jest najczęstszy powód, dla którego odrzucacie podobne oferty? Uczysz się na błędach innych. Zobaczysz, jeżeli klient ci powie, a prawdopodobnie ci powie, ponieważ też będzie zaskoczony, jakie błędy popełniła twoja konkurencja. I ty dzięki temu możesz ich uniknąć. Pytanie trzecie. Co pana najbardziej martwi, stresuje, denerwuje, niepokoi w tym projekcie? Proste, bezpośrednie pytanie, jak kopniak, gdy chcesz wejść do salonu i chcesz zrobić show, otwiera drzwi do prawdziwych obaw, które czują się w tym salonie. Ja nie unikam nie, ja je świadomie wywołuję, ponieważ daję ci to trzy rzeczy. Po pierwsze, możesz je zaadresować, kiedy jest jeszcze czas. Po drugie, budujesz zaufanie, bo pokazujesz, że nie boisz się prawdy. Po trzecie, eliminujesz niespodzianki na końcu procesu. To jest, ja to nazywam rozbrajaniem nie. To jest coś, co daje ci kontrolę. A tak jak mówię wielokrotnie, jeżeli oddajesz kontrolę w procesie sprzedażowym, to nastawiasz się na porażkę. Pamiętam, jak jeden z moich potencjalnych klientów, gdy mu zadałem te pytania, mówi: po raz pierwszy w życiu ktoś mnie spytał, czemu miałbym tego nie kupić albo czego się boję. To było bardzo dziwne. Natomiast zgadnij, komu udało się sprzedać. Ok, podsumujmy to. Krok pierwszy, zrozum biologię. Krok drugi, przeramuj. Krok trzeci, wywołaj nie u klienta. Zrozum to, wykorzystaj to i zobacz, jak twoje wyniki idą w górę. Ale to dopiero początek. W następnym filmie pokażę Ci, w jaki sposób ja rozbijam obiekcje. Zostaw suba, żeby tego nie przegapić. A jeśli chcesz więcej technik, to link do darmowych materiałów znajdziesz w opisie tego filmu. Do zobaczenia i niech Ci się sprzedaży.